Siema, będę są. Tylko że się uczę P V P. Dzisiaj. E, to będzie bardzo dziwny odcinek. Dziwny, bo w ogóle nie umiem tego robić. Najpierw to chyba trzeba klikać, a później trzeba znowu klikać. I to jest cała wiedza, jaką mam. Hm. Halo, możesz tu zejść na dół? No zejdź na dół tam. Zejdź. Chodź. Idziesz tu. Bo mi się trochę nudzi. Idzie, idzie. No nie idzie. Idę sesu. Hmm. Wiem, jak go zachęcić. Jest promocja na hot dogi w Żabce. Tu jest żabka, tu, tu. Tu jest żabka. No nie zadziałało. Jak mogło to na niego nie zadziałać? Przecież każdy by chciał tańszego hot doga z żabki. No i spadł. He, nie spadł jednak. To ten, ten drugi spadł. Ten, który nie powinien spaść, ale ten spadł. To się liczy do P V P? Bo chyba wątpię. No dobra, nieważne. I tak dednę. I tak próbuję się tego nauczyć. Bo mi ludzie piszą, że nie umiem. I mają rację. Jabłko biorę, jakie tam T N T. T N T to moje hobby jest wysadzanie, ale no dzisiaj muszę się powstrzymać niestety. No. Czy mi się wydaje, że on lata? Nie, on chodzi. Hm. Czerwony tu jest. Myślałem, że on nie ma beda. I. Nie. I. Nie. Nie. Dobra, może później się pouczę tego P V P. Na razie to, to ja się pouczę, jak się ucieka. Teraz P V P. Wal! No nie udało się. Ale następnym razem może się nie uda. No. No gdzie oni są wszyscy, no? Jak są potrzebni, to ich nie ma. No, gdzie oni są, no? Halo, gdzie oni są, no? Halo. Nadal ich szukam, nadal ich nie ma. No gdzie oni są, jak ich nie ma? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. P V P! I bez P V P może tym razem. Po co ja tego T N T oni robią? Ale tak, ja też tak robię. O. E, mam jeszcze osiem pereł. Jest dobrze, dopóki nie będzie źle. O. O. Jest źle. Oficjalnie jest źle. Ale może być jeszcze gorzej. Szybko uciekaj stąd. O.
O nie. Ło, jeden spadł. Teraz tylko rozwalić im beda. Teraz tylko dojść do nich beda. Na tym jumpie to mi się nie uda. Perła. Uff, to będzie trudna gra. Ile tego oni tam mają? Ło. Ło. Ile jeszcze to będzie trwało ten jumbus? Nie, nie jumbus, tylko ten, no. Nic nie widzę. Widzę jeszcze mniej niż wcześniej. Ło, ło. Jeden spadł. Drugi tu jest. Ha, ha, ha. O, uda się, uda się tym razem. Tym razem musi się udać. A jak się nie uda, to ucieknę. A jak nie ucieknę, to spadnę. Mogło się udać, ale mi się nie udało, bo mi się nie udaje. Dobra, gdzie by tutaj pójść teraz? A, niebiescy tam są. Mm, nie, mają endstone'a. Tam nie idę. No nie. No nigdzie nie można iść, bo tam jest to, a tam jest tamto. Yy, to będzie zły pomysł. Tak samo jak wszystkie moje złe pomysły. Jeden. I. I drugi będzie? Nie będzie. Ale przynajmniej jednego się udało. Czyli zaliczone w połowie. Kliknij. Klikam. Nic się nie dzieje. Klikam. Klikam to coś, nic się nie dzieje. Dobra, nieważne. Tu, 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 tu. Szybko itemy dodawać. No ja do tej itemy. Ja tylko tam sobie polecę szybko. Nie polecę szybko. Chyba spadnę szybko raczej. Zanim. Jak on to zrobił tak, da tak wysoko i daleko. Tak wy daleko. Wy... Łap. I szybko rozwalić beda, rozwalić beda. Ale nie tego, nie, nie mojego beda. Nie! Rozwalony bed! Jeden rozwalony bed. Jeden bed rozwalony. Jedna osoba pokonana. Nadal nie umiem P V P. Nigdzie nikogo nie ma. Tam jest ktoś chyba. Ha! Nie trafię. Nie trafiłem. Chyba że trafiłem. Trafiłem. Czyli się udało.
Itemy, co tu tak ciemno jest? O! Itemy tańsze. No. To dobrze. Y no tańsze. No. Y szybko itemy potrzebuję. Itemy, bo mi są potrzebne. dziesięć T N T. Po co mi tyle T N T? Ale przynajmniej mam wełnę. Po co mi tyle wełny? Nikt tego nie wie. I tak nie dolecę. O! Nie zauważyłem go. Fuh. Nie zauważyłem tego. Dobra, dolecieć tylko. Nie przelecieć. Doleciałem. Szybko. Bo to rozwalony jest. I się zawróci tutaj. O, polecę. E, prawie mi się udało w to trafić. Prawie mnie spadł. Po co zrobiłem to T N T tam? E. Szybko idziemy jakieś dobre. Hmm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra. No i itemy są. Szybko teraz tam. Gdzieś. E, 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 o, e, e, Hmm. Co miałem zrobić? A no tak, iść na środek. Nie. Iść pod środek. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Co ja robię? Dobra, idę sobie tam. Mm. Fajnie by było, jakbym mógł zjeść jabłko. O, udało mi się nawet to zrobić. Zjeść jabłko. Następny booster? Co jest? Ej. Tylko teraz jak spadnę, to będzie jeszcze gorzej niż jakbym spadł normalnie. Znowu. U, nawet nie spadłem. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że spadnę. Ten film się powinien nazywać Nieudane próby P V P. P V P. Nieudane próby grania w Bedwarsy. To samo. Dobra, tam będę rozwalić i pokonać. Albo pierwsze dolecieć. Ale po drugie przeżyć. Nie, to jest jako pierwsze. A, nikt mnie nawet nie widzi. Ominęli mnie. Ha, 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 ha. Tu, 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 tu. Szybko, zaraz, bo zaraz jeszcze więcej wełny będzie. Wither tu jest. Co tu robi Wither? Ło!
To nie było w planie. To nie był mój plan. Plan, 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 plan. Co tu robi Wither? Ha, ha, lecisz. No. I się udało. Wow. Udało mi się nawet coś zrobić. Dziwne, że mi się udało. Coś, coś jest źle. Jak mogło mi się udać? To jest niemożliwe. No dobra, nieważne. Itemy, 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 itemy. I co tu robi Wither? No! Jak tak, to ma. No, on tu jeszcze jest. Super. Jedz to jabłko. I do ataku. Y, miało w czymś pomóc? Teraz moje. No teraz ja. E, co tu robi Wither? Ja się pytam. Żółty! No i koniec. Pułapka uruchomiona. Ja uciekam, bo ja nie chcę dedać jeszcze. Tylko potrzebne jest do tego T N T. Tu, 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 tu. O, wsadził tu trochę swoich itemów. Fajnie, że można teraz kraść z chestów. Hm. Ja lubię tą opcję, że można komuś z chesta itemy zabrać. I nie lubię tego, że teraz muszę uciekać. Co tu robi Wither, że się pytam nadal. Jak robi T N T, to ja robię Fireballa. O nie. O nie, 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 nie. Uciekam. Uciekam. O nie. Oni tu są. Dwa T N T to jest są. Czemu ja się buduję T N T, a nie tym. Uciekłem prawie. Uciekaj! Super. Jak chcesz wszystkim uciec, to pójdź do niego. Pójdź do niego. Gratulacje pomysłu. Wiem, to był dobry pomysł. Widać, jaki dobry pomysł to był. Widać. No ale prawie się udało.